Termomodernizacja w dwóch placówkach oświatowych oraz dwa nowe budynki dla sportowców. Takie inwestycje w ramach drugiego rozdania w Polskim Ładzie chce wykonać samorząd Nowej Dęby. Zadania mają być realizowane w mieście oraz w miejscowościach Chmielów i Jadachy. Wartość dofinansowania, o które ubiega się w tym naborze samorząd, to około 10,5 miliona złotych. W pierwszym naborze Polskiego Ładu Nowa Dęba pozyskała ponad 9,5 miliona złotych na modernizację i rozbudowę kanalizacji sanitarnej na terenie strefy ekonomicznej i miasta. W ramach drugiego naboru rządowego programu samorząd chce pozyskać pieniądze m.in. na ważne inwestycje oświatowe.
Pierwszy wniosek do 5 milionów złotych, bo tak przewidują warunki Polskiego Ładu, to będą zadania dotyczące termomodernizacji obiektów oświatowych, szkoła podstawowa w osiedlu Dęba i sala gimnastyczna w Jadachach. To zadanie szacujemy na jakieś 3,3 miliona złotych, z tego szkoła w osiedlu Dęba 2,7 miliona złotych i sala gimnastyczna w Jadachach to jest jakieś 600 tysięcy złotych, to jest termomodernizacja wraz z dachem. Termomodernizacja budynków oświatowych ma poprawić warunki pracy w szkole, ma spowodować, że będzie mniejszy koszt zużycia mediów, będzie się przyjaźniej pracowało dzieciom, a nie będzie takich problemów jak chociażby w Jadachach, gdzie szkoła, która ma już tam 17 lat, no, sala gimnastyczna mająca 17 lat, no niestety mamy tam przecieki wody z dachu i trzeba ten dach po prostu przebudować.
Drugi wniosek zakłada poprawę warunków dla klubów sportowych oraz dla mieszkańców oddających się aktywności fizycznej. Wedle założeń mają powstać dwa nowe obiekty szatniowe.
Myślimy tutaj o obiekcie Samorządowego Ośrodka Sportu i Rekreacji na stadionie w Nowej Dębie i to zadanie, to duże zadanie, łącznie szacujemy, że wsparte to zadanie będzie kwotą około 6,5 miliona złotych, a więc dużą kwotą. A drugie zadanie, które jest planowane, to szatnia w Chmielowie. Szatnia w Chmielowie, gdzie liczymy na dotację na poziomie około 800 tysięcy złotych. Oczywiście te kwoty końcowe będą większe, bo tu trzeba jeszcze dołożyć wkład własny, no i koszty, które wzrastają, ale mniej więcej o takie dotacje łącznie będziemy się ubiegać, czyli jakieś 10,5 miliona złotych, które mam nadzieję do nas wpłyną.
Budowa tych dwóch obiektów od lat jest wyczekiwana przede wszystkim przez lokalnych sportowców. Odpowiednia dokumentacja w tym zakresie jest już przygotowana. Wedle planów inwestycje mogą zostać rozpoczęte jeszcze w tym roku.
Budynek szatniowo-sportowy na stadionie w Nowej Dębie. Jest to inwestycja i potrzeba bardzo bliska mi, ponieważ wywodzę się ze środowiska sportowego. Kolejnym zadaniem był również budynek szatniowy w Chmielowie, bo po Nowej Dębie to jest taki druga miejscowość, która naprawdę ma fatalne to zaplecze szatniowe.
W Jadachach w tym momencie trwa budowa nowej szatni. W Cyganach niedawno był, przed kilkoma laty był wybudowany również budynek szatniowy, natomiast w Tarnowskiej Woli są kontenery. Dlatego zostały Chmielów i została Nowa Dęba. To są już takie bardzo widoczne rzeczy. Myślę, że cieszyłoby nie tylko mieszkańców, ale i w Nowej Dębie sportowców, dzieci, nauczycieli.